Witam serdecznie, z tej strony Dżejsiok. Dzisiaj jesteśmy w drodze na rzekę Pstrągową. Od pewnych informatorów dostałem info, że pstrągi zaczęły dobrze brać, że są odpalone, także mam nadzieję, że tak będzie. Jesteśmy w drodze, przede mną jedzie Renault Master, który jedzie 10 km na godzinę w terenie zabudowanym, więc nie wiem, czy dzisiaj zdążymy na te pstrągi, ale jestem dobrej myśli, bo już zaczął przyspieszyć do 15, także może zdążymy. Trzymajcie kciuki i widzimy się już na miejscu. A więc witam Was już na rzeczce. Jesteśmy dzisiaj i zaczynamy łowić pstrągi. A więc słuchajcie, jestem na rzeczce. Ona ma takie dość charakterystyczne dno, bo ona generalnie jest żwirowo-piachowa, jak każda w sumie rzeka. Ale tutaj jest taki problem, że taki piasek występuje tutaj wszędzie, tylko miejscami ten piasek zapada się pod wami na metr w dół, nie? O, była ryba. Odprowadziła mi. O cholera. Pierwszy rzut. Pierwszy rzut było odprowadzenie pstrąga z dołku. Nie wiem, czy to będzie widać, był bardzo jasny, ale była ryba, słuchajcie. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Z takiego dołku, tutaj jest bardzo głęboki dołek jak na tą rzekę, bo ta rzeka ogólnie jest bardzo płytka. Ale było wyjście pierwszej ryby. Wydaje mi się, że to był raczej na pewno pstrąg. Coś na pewno bardzo jasnego. Ale niesamowita sprawa. Bo dopiero co zacząłem łowić. Pierwszy mój rzut i z tego dołku wyszła ryba. Wątpię, że to widzieliście, bo ja ledwo to w okularach zobaczyłem polaryzacyjnych, ale no w teorii na kamerze jest filtr polaryzacyjny, więc być może udało się to nagrać, żebyście to widzieli. Lecz nie wiem. Ale była pierwsza ryba, słuchajcie. Pierwsza ryba z pierwszego miejsca. Zajebiście. Dzień zapowiada się już ciekawie. Bardzo ciekawie. Muszę przyzwyczaić się do łowienia obrotówkami, bo nie łowiłem obrotówkami od lata. Teraz mam taką longo 2,5 grama. Obrotóweczka taka, no można by powiedzieć, że pstrągowa w sumie.
I tutaj próbujemy coś wydubać z tą obrotóweczką najpierw, potem mogę założyć jakąś większą, ale muszę się ogarnąć, bo na razie jestem tak zdezorientowany, nie wiem, co się dzieje. Nie za bardzo ogarniam. <laughs> Także muszę chwilę się ogarnąć, bo będę płoszył te ryby. Widzicie, nawet rzucać nie umiem. To jest dobry znak, czyli ryby żerują. Był to bardzo niewielki pstrążek. To był pstrąg rzędu 15-20 cm. Nie no, nawet nie, 15 max myślę. Ale był. Przejdziemy się chwilkę brzegiem. Chcę ominąć te tutaj gałęzie albo... Nie, to jest głupie je omijać. Patrzcie, jakie tutaj są głębokie miejsca. To jest bardzo głupie, żeby je omijać. Wyszedł kolejny, wyszedł kolejny. Był już kolejny, wyszedł. Ja pierdzielę, co tu się dzieje na tej rzece dzisiaj. Wychodzą jak chore. Ja pierdzielę. Ja tu tyle pstrągów nie widziałem. Siedzi. O nie! Przepraszam, przepraszam za moją reakcję, ale <laughs> nie spodziewałem się kompletnie. Podniosłem go na kij, jeszcze zawalił, ale dobrze, nic mu nie będzie. Przepraszam, ale naprawdę jestem bardzo <laughs> zdezorientowany tym, co się tutaj dzieje. Ale wyjście przepiękne. Mamy pierwszego pstrąga w przeciągu 5 minut naszego łowienia. Rzeka, która nie jest rzeką górską. Także no jest dobrze, nie? Jest dobrze generalnie. Może wyjdzie jeszcze jakiś, może tutaj jest więcej niż jeden, ale tego jednego widziałem, jak mi odprowadził. I zaraz widzicie, wyszedł do mojej przynęty, także jest good, good. Naprawdę jest good, good. Jestem zdziwiony, że coś tutaj naprawdę wychodzi. Mamy, słuchajcie, piękne ślady cywilizacji tutaj wędkarskiej. Widać, że ktoś tutaj był, ktoś próbował wejść do tej rzeczki i mu została noga w bagnie. A więc my postaramy się tego samego nie zrobić, ale patrzcie, ktoś tutaj grubo podchodził. Także niedobrze. Mam nadzieję, że to nie są jakoś ultra świeże ślady. Nie chciałbym, aby to były ślady z wczoraj na przykład, bo to może skutkować bardzo przełowioną rzeką. Ja sobie tutaj idę, przeglądam sobie, gdzie te pstrągi mniej więcej stoją. Patrzę, czy nie widać jakiegoś z góry, bo tutaj jest bardzo płytko. Jak widzę jakiś dołek, to chętnie w niego wrzucam. Tutaj jest na przykład taki dołeczek fajny.
Okay. Jak tutaj poprowadzić tą obrotóweczkę, żeby coś uderzyło. Ja od razu mówię, że ja nie mam doświadczenia, jeżeli chodzi o pstrągi, więc ja nie do końca wiem, jak w każdej sytuacji powinienem się zachować. Nie do końca wiem, jak im podrzucać. Dopiero się tego uczę, więc proszę nie mieć mi tego za złe. Ale generalnie rzecz biorąc, mam nadzieję, że to nie był ostatni pstrąg, którego dzisiaj zobaczycie na tym filmie. Idziemy dalej. Właśnie poszedł tutaj pstrąg. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale spłoszył się przede mną. To pokazuje tylko, jak bardzo płochliwe są pstrągi i jak łatwo jest je spłoszyć. Ja tutaj przechodziłem dość cicho, a on po prostu wyciął stąd aż do tamtąd. Chyba że gdzieś tutaj się zatrzymał. Straciłem go z oczu gdzieś w tym miejscu, więc możliwe, że jest gdzieś tutaj. No niestety łowienie pstrągowe wymaga wielkiej ciszy, a ja jestem... O, wyszedł! Prawie uderzył! Ale był bardzo malutki. A ja jestem bardzo głośnym wędkarzem. Ja nie lubię być cicho na rybach. Lubię pogadać, lubię pośmiać się. Coś tam sobie pobajerować. A tutaj muszę być cicho. No wyszła ta ryba, była bardzo mała, więc ją odpuścimy. Ale to nie zmienia faktu, że widzieliśmy już trzecią rybę w dniu dzisiejszym, co jest dla mnie po prostu, no, niebywałe. Bo łowimy może z 20 minut max, a już trzecia ryba nie dość, że wyszła nam do przynęty, bo trzy wyszły nam do przynęty, to jeszcze są na takim małym odcinku widoczne, nie? To jest taki mały odcinek rzeki, a widać te ryby jedną za drugą. Także dla mnie to jest mega ważne. A pan stamtąd wraca? To przełowiona jest ta część? <laughs> Kurde. Myślałem, że poniedziałek, że nikogo nie będzie. A jednak. A więc słuchajcie, spotkaliśmy pierwszego wędkarza, który przechodził tutaj też przez tą rzeczkę. On schodził w dół rzeki, a ja idę w górę rzeki, więc idąc teraz bardziej do przodu będę przechodził po jego miejscówkach. Dlatego zastanawiam się, czy nie zmienić odcinka i nie polecieć w inny odcinek rzeki. No bo jeżeli jestem przełażony cały ten odcinek, to nie wiem, czy tutaj coś złowimy. No ewentualnie możemy liczyć na to, że jakieś miejsca zostały przeoczone albo po prostu przynęta tym rybom nie pasowała. Ale czy tak będzie, to ja nie wiem, czy tak będzie. Się zaraz przekonamy. Chwilę tutaj spędzimy, jeżeli nic się nie będzie działo, to prawdopodobnie wrócimy i pojedziemy sobie w inną część rzeki.
A, siedział. Cholera, co tu się dzieje? Przełowiony odcinek przez innego pstrągarza i siedział kolejny pstrąg, także jak widać, nie trzeba... No nie, tylko nie moja błystka szczęśliwa. Ona nie może się zerwać. Jak widać, przełowiony odcinek przez innego wędkarza nie oznacza tego, że tutaj nie ma ryb. Ej no, nie żartujcie sobie, że to się zerwie. Tu na pewno jest takie bagno, że jak tu wejdę, to już nie wyjdę. Oczywiście, że tak. Poszła. Dobrze, git. Ale była ryba kolejna. Jestem mega usatysfakcjonowany. Tylko, kurde, żeby się zacinały. Widzicie, ta ryba już była na kiju, ale się spięła. Ale dobrze, ważne, że była na kiju. Tyle wystarczy. Jezu, co ja robię zarzuty dzisiaj? <laughs> Się zachowuję, jakbym pierwszy raz miał spining w ręku. Naprawdę. Tutaj postaram się podejść bardzo cicho. Piękne miejsce. Wodospadzik, bardzo głęboka woda. Tu powinna wyjść ryba z tego dołku. Chyba był, ale nie jestem pewien. Tak, uderzył. O, wyszedł znowu, ale maluszek, maluszek. Takie maluchy, że masakra. O, siedział, ja pierdzielę, ich tu jest multum w takich miejscach. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? O, był znowu. Podchodzą, ale to są ryby rzędu 10 centymetrów. One nie mają jak się zaczepić za kotwicę. O, dobra, ten był ładny. 30. Wystarczyło poprowadzić wolniej, trochę głębiej i wyszedł taki trzydziestaczek.
Oh god damn. Chyba tamten pan pstrągarz nie obłowił tego wystarczająco mocno. Skoro tu takie ryby pływają. Poszedłem w dół rzeki. Teraz z powrotem wróciłem w to miejsce, gdzie odprowadziła mi ta 30, myślę. Założyłem sobie woblera Huntera. Hunter Ronin. Spróbujemy go tutaj poprowadzić. Tak twitchowo bym powiedział. Może do niego coś wyjdzie. Zaraz zobaczymy. Siedział. Siedział, siedział. Ja pierniczę. Ten przelew tutaj jest tak mocny, że to jest szok. Siedziała ryba, szkoda, że się nie zapięła. Niestety taki urok kotwic bez zadzioru. Jezus Maria. Siedział skubaniec. To był ten prawdopodobnie, który mi wtedy odprowadzał. Był na pewno większy niż te wszystkie inne. Bo jak się tutaj pokazał w wodzie. Mam nadzieję, że ten filtr, który mam na GoPro, on łapie takie momenty, bo naprawdę było go widać. On uderzył tak, że było widać, jak się zaświecił. Mam nadzieję, że będzie to na filmie widać, żebyście nie myśleli, że jestem jakimś mitomanem i że żadnej ryby tak naprawdę tu nie było, a ja tutaj coś gadam, bo naprawdę ta ryba tutaj była. Ale no stąd były z 4 wyjścia ryb, nie? Z czego 2 uderzenia. Co jest <laughs> po prostu czymś niesamowitym. No ten tutaj przelew, ten wodospadzik jest po prostu niesamowity. A więc jak widać, to, że ktoś po tej rzece przeszedł i idziemy jego szlakiem, nie oznacza, że ryb nie ma. Nie każdy jest w stanie obłowić wszystkie miejsca. Przede wszystkim nie każdemu pstrągowi podpasuje twoja przynęta. Więc tak jak ten pan tutaj, wiedziałem, że to nie był byle kto, tylko jakiś naprawdę pstrągarz. Wyglądał jak bardzo dobry pstrągarz, miał taką stylówę pstrągarza. Jeżeli on tutaj przeszedł, no to po prostu może miał przynętę, która nie podobała się tym pstrągom i nie chciały wziąć, albo też mu wychodziły i się nie zacinały. Więc też jest taka możliwość. W każdym bądź razie ja nie tracę tutaj czasu i jedziemy w inny odcinek rzeki i trzymajcie kciuki, żeby tam było jeszcze lepiej. Tam miałem na kiju rybę 40+, około, myślę, miała. Nie widziałem jej, ale po prostu nie szło jej zatrzymać.
Oprócz tego miałem wiele pstrągów tam, także mam nadzieję, że dzisiaj będą tam brały. Jeżeli tam nie będą brały, to pójdziemy w inną część lasu, ale teraz odpuszczamy ten odcinek, bo on jest po prostu już przełowiony, a jeżeli na przełowionym odcinku tak biorą ryby, to nie chcę kurde wiedzieć, co się dzieje tam, gdzie nie jest przełowione. A krótko o moim sprzęcie, który dzisiaj używam, bo jeszcze o tym nie mówiłem. Łowię dzisiaj na wędeczkę Mikado Skydream do 7 gramów. Miałem cięższą wędkę, ale niestety z powodów technicznych nie mogłem jej zabrać ze sobą, więc musiałem wziąć lekką wędkę do 7 gramów Skydreama. Oprócz tego kołowroteczek Shimano Stradic w rozmiarze 1000, plecioneczka PE04, fluorokarbonik 0,18 chyba. I aktualnie właśnie Hunter Ronin, nawet nie na agrafce, bo jest przywiązany, bo nie mam agrafek, ale jak widać Hunter łowi. Tym Hunterem zarąbiście mi się łowiło okonie, ale nie przedłużam, lecę do auta. Mam trochę kawałek do tego auta, ale biegnę i jedziemy. A korzystając jeszcze z okazji, że idę teraz do auta, wiesz, jak się zmachałem, bo wchodziłem pod tą górkę wielką, która jest za mną. Już zapowiadam, że to nie jest ostatni <laughs> wypad w najbliższym czasie na pstrągi. No, jest grubo. Nie spodziewałem się, że pstrągi na jakiejkolwiek rzece w okolicy mogą być tak odpalone, że biorą jak głupie. Ale jak widać, mogą być. I to jest po prostu cudowne. Aż chce się je łowić po prostu. Jezu, jaka piękna pogoda. Przed chwilą padało, że zaczęło kropić. A teraz zrobiło się słoneczko. Dobra, nie gadam, bo w ogóle zaraz przytomność stracę od gadania. Widzicie, jak jestem zmęczony, biedny. <laughs> Także idę do auta i jedziemy dalej. Jestem teraz w innym odcinku rzeki. Powiem wam szczerze, że przeszedłem już sporą część odcinka. I w tamtym odcinku, na którym wcześniej byliśmy, miałbym już pewnie z 3 wyjścia ryb. Tutaj nie miałem żadnego wyjścia ryb. Tutaj woda przede wszystkim jest bardzo czysta. Nie ma tutaj żadnych przeszkód za bardzo. Jest głęboko i powinny w tych dołkach siedzieć, ale jak na razie nie miałem nawet wyjścia. Liczę na to, że zaraz coś wyjdzie. Założyłem znowu obrotówkę, ściągnąłem woblera, ponieważ teraz idę w dół rzeki, nie idę w górę i po prostu w tym miejscu, kiedy ciągnę z dołu rzeki woblera, po prostu haczę o ziemię, więc stwierdziłem, że założę sobie obrotóweczkę. Teraz mam taką obrotóweczkę Mepsa, jedyneczkę, proszę bardzo. To jest Aglia, jakby ktoś chciał wiedzieć chyba, nie wiem, nie znam się na obrotówkach, tak jest napisane. No mam nadzieję, że coś mi tutaj wyjdzie. Bardzo lubię to miejsce, ale czy coś będzie, to dowiemy się pewnie niebawem, bo zaraz będziemy dochodzić do miejsc, do których mam ogromny sentyment, gdzie wyszły mi ryby. Dobrze je pamiętam i mam nadzieję, że one tam będą. Jeżeli nie, to być może skoczymy jeszcze na trzeci odcinek, jeżeli będzie mi się chciało.
I będziemy na trzecim odcinku próbować coś złowić, także trzymajcie kciuki, a ja wrzucam przynętę do wody i ściągam monotonnie, czekając desperacko na branie. Teraz przenieśliśmy się zamiast na trzeci odcinek rzeki, na której wcześniej byliśmy, przenieśliśmy się na kompletnie inną rzekę. Ze znajomym tutaj łowię. A dzisiaj wyjechał stąd ładny pstrąg, w sensie ładny, no dla mnie ładny pstrąg to już jest pstrąg, który ma 25 cm, więc to też <laughs> proszę mieć na uwadze. W każdym bądź razie tutaj ostatnimi czasy bardzo wiele pstrągów wychodzi ludziom. Także liczę na to, że dzisiaj będą jakieś fajne ujęcia. Jeżeli nie, no to trudno, ja jestem i tak i tak spokojny, bo cokolwiek się na dzisiejszym wypadzie działo, więc nie jest najgorzej, mogło być gorzej. O koń! No.
Nie jesteś Dżejsiok?
Jestem.
Wiedziałem. Kurwa, mogę zdjęcie?
Możesz. Ogólnie u nas problem jest taki, że tych rzek pstrągowych jest niewiele, a jeżeli są, to są bardzo oblegane przez wędkarzy i na tej rzece właśnie tak jest, jest tyle <laughs> śladów stóp, że masakra. No i plus do tego jeszcze nie widać za bardzo ryby, więc chyba kończę dzisiejszy wypad i następny wypad pstrągowy robię na tą pierwszą rzekę, na której byliśmy, bo tam coś się przynajmniej dzieje. A tutaj nie widzę zbytnio perspektywy. Brudna woda, brudno, nie podoba mi się.